Kolego, pozwól. Chodź tu, kolego. Poznajesz mnie? Ja cię bardzo przepraszam za zachowanie moje okropne. Wódka zmienia człowieka w zwierzę. Wy, muzułmanie, to wiecie.
Już dobrze, dobrze.
Przepraszam cię z całego serca.
Okej, nie ma sprawy, ale spieszy mi się.
Ja rozumiem. Ale ja cię naprawdę bardzo przepraszam.
Okej, przyjąłem.
Przepraszam, za grzechy moje się kaję.
Nie wiem, to może pójdziemy do Magrebu, porozmawiamy jak ludzie, a nie tak na ulicy.
No i tyle.